dwudziestego pierwszego października w Operze Śląskiej odbyła się uroczysta sesja Rady Miejskiej związana z nadaniem tytułu Honorowej Obywatelki Miasta Bytomia pani Danucie Skalskiej.
Rada Miejska w Bytomiu podjęła uchwałę w sprawie nadania tytułu Honorowego Obywatela Miasta Bytomia pani Danucie Skalskiej.
To jest wyjątkowy moment, siedemset siedemdziesięciolecie Bytomia, to połączenie Śląska, Kresów Wschodnich, Lwowiaków i to działalność, którą pani Danuta Skalska realizuje już od lat, czyli pomoc zarówno Polonii amerykańskiej, ale też również pamięć o tych osobach, które nie z własnej woli, ale jednak tutaj w Bytomiu znalazły swoje miejsce, które tworzyły historię i które dalej tworzą. I chcemy to w taką klamrę symboliczną spiąć i tą wielokulturowość podkreślić.
Podczas uroczystości Danuta Skalska została także uhonorowana Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski.
No a teraz, kiedy otrzymuję dwie takie niezwykłe nagrody, wyróżnienia, no to ten asumpt do tej roboty jest podwójny i inaczej być nie może. I tego, moi drodzy, będziemy się trzymać. I mówię to wam młodym i podając to jako receptę na życie, bo mój serdeczny przyjaciel Kaziu Trampisz i drugi serdeczny przyjaciel Kaziu Górski zawsze mówił, dopóki piłka jest w grze, trzeba iść do przodu. A ja mówię, ojczyzna nie udziela urlopów. Właśnie tak.
Honorowa bytomianka jest współzałożycielką Światowego Kongresu Kresowian. Jako prezeska lokalnego Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich co roku organizuje między innymi cmentarne kwesty na rzecz potrzebujących za wschodnią granicą. Zasiadała także w Bytomskiej Radzie Miejskiej. To autorka książek, spektakli czy programów telewizyjnych. Ponadto od lat prowadzi radiową audycję Lwowska Fala.
Bez wątpienia to wybitna i zasłużona postać i, i, i tytuł, i dzisiejsze odznaczenie nadane przez prezydenta w pełni zasłużone. Myślę, że nie ma w Bytomiu osoby, która nie znałaby pani Danuty Skalskiej, także bardzo się cieszę, że jednogłośnie Rada Miejska przyjęła przedłożony przeze mnie projekt i nadała to właśnie honorowe obywatelstwo miasta Bytomia pani Danucie Skalskiej.